Piotr Kudlik, witam Państwa serdecznie w programie W sieci. Dziś moim Państwa gościem jest Grzegorz Nienartowicz ze Stowarzyszenia Opieki Hospicyjnej Ziemi Częstochowskiej. Witam Pana serdecznie.
Witam.
Panie Grzegorzu, pytanie numer 1. Czy wakacje coś zmieniają w działalności takiej instytucji jak hospicjum?
No, nie zmieniają o tyle, że opieka nad pacjentem, nad pacjentami, bez względu na to, czy to są wakacje, sezon urlopowy, to tej opieki nie zmienia. Hospicjum pracuje 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu i 365 dni w roku. Zmienia się o tyle sytuacja, jeśli chodzi o kadrę, bo tutaj jest, tak jak wiemy, sezon urlopowy i stąd może tu są te uzupełnienia, które dotyczą kolegów, koleżanek, którzy w danym momencie są na urlopie, żeby ktoś ich na stanowisku pracy zastąpił. Ale to są uzupełnienia, które się dzieją w każdej firmie, w każdym zakładzie, w każdej organizacji, w każdej instytucji. Po prostu życie się toczy. Ta opieka jest, opiekujemy się pacjentami, są wolontariusze, także tutaj nieprzerwalnie ta jakość opieki jest odpowiednia.
Bo ja zastanawiałem się nad jeszcze jedną rzeczą. Otóż sezon urlopowy, no to jest taki specyficzny czas. Podejrzewam, że bardzo dużo pacjentów, którym Państwo się opiekują, są w domach, przy rodzinie, rodziny się tymi osobami też zajmują. No i nagle dochodzi do takiej sytuacji, że no, osoba chora jest w łóżku, no nie może się samodzielnie poruszać, nie może samodzielnie nic wokół siebie zrobić, no a rodzina chciałaby wyjechać i są takie zapytania, czy moglibyście na przykład przyjąć kogoś na oddział na 2 tygodnie?
No nie, raczej Takich sytuacji nie mamy.
Nie ma takiej sytuacji.
No, oddział jest nieduży, jest ośmiołóżkowy i to na dzień dzisiejszy i do tej pory są to pacjenci, którzy wymagają nie takiej opieki wyręczającej. Bardziej jest to podyktowane tym, że ich stan zdrowia jest taki i w takiej kondycji, że ten oddział jest dla nich potrzebny. Jeśli chodzi o tą przestrzeń domową, czy taką opiekę wspierającą rodzinę, to mamy tutaj wolontariuszy i też apelowaliśmy przed wakacjami do wszystkich i wolontariuszy, i osób, które w tym czasie mają i mogą więcej czasu poświęcić właśnie na wolontariat, żeby to robiły. To jest też apel do najbliższych krewnych, do wnuczków, do dzieci, do dalszych krewnych, młodych ludzi, którzy wakacje, no, Pewnie też i spędzają na wypoczynku, ale mogliby do swoich babć, dziadków, cioć, wujków zajrzeć, więcej czasu poświęcić i właśnie oni mogliby w tym okresie być tym wsparciem.